Radziu, trzy szybkie sety, wygrywacie trzy do zera. Czy w przedmeczowych analizach gdzieś w ogóle e, dopuszczaliście taką wizję, że to się zakończy tak szybko i tak zdecydowanym zwycięstwem e, waszej drużyny?
Czy nie, no w ogóle kompletnie mecz inaczej wyglądał niż w pierwszej rundzie, tak, gdzie przegraliśmy z, z Krakowem trzy dwa. A, no co jeszcze mogę powiedzieć? No wydaje mi się, że z, spełniliśmy wszystkie założenia, jakie mieliśmy na gameplanie. E, dobrze zagrało blok, blok obrona.
Wszystko chyba, no, wszystko jak tak z boku.
Blok, no ale tak bardziej, bardziej chyba blok obrona, nie? I granie na kontrach, na wysokich piłkach, gra z blokiem, to myślę, że przeważyło na wyniku, nie? I na końcówkach szczególnie.
E, szkoda, że e, dzisiaj tylko na, na zmianach, ale tak ta wasza gra funkcjonowała, że naprawdę trener chyba nie chciał w takim meczu gdzieś za bardzo mieszać w tych trybach, bo tam no wszystko się funkcjonowało i, i jest to takie przysłowie, że zwycięskiego składu to się chyba nie rusza, żeby nie, nie zepsuć.
Myślę, myślę, że tak, tak jak do, dokładnie tak jak powiedziałeś. Niczego nie trzeba było ruszać i doprowadziliśmy ten mecz do końca, tak jak trzeba było.
Ważne punkty, bo ścisk duży w tabeli, takie trzy punkty na trudnym terenie, bo z tego co kojarzę, to A G H dawno, dawno nie przegrało. Przyjeżdżacie, trzy punkciki zdobyte tutaj na Piastowskiej, to myślę, że dość cenna zdobycz, którą do Tomaszowa za chwilę zawieziecie.
No oczywiście, no każda, każda teraz wygrana jest na wagę złota, co nie? I będziemy się, będziemy się starać, żeby każdy mecz wygrywać, na pewno.
Dzięki wielkie, Radziu, powodzenia i, i play-offu.
Dziękuję bardzo.
Maciek, przegrywacie trzy do zera i chyba w najczarniejszych koszmarach i w najgorszych scenariuszach, jakie mogliście sobie przed tym spotkaniem wyrysować, no nie braliście pod uwagę tego, że tutaj zostaniecie spakowani trzy do zera.
No zgadza się, no, wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, ale nie spodziewaliśmy się, że, że przegramy go do zera. Nie spodziewaliśmy się w ogóle, że możemy przegrać. Liczyliśmy na wygraną. Eee, dobrze wszystko wyglądało na treningach, mieliśmy super nastawienie, w szatni też było wszystko, wszystko jak w najlepszym porządku.
No ale przyszło co do czego, mecz. E, zawodnicy z Tomaszowa zagrali bardzo dobrą siatkówkę. E, gratulacje dla nich jeszcze raz. E, bardzo dobrze zagrywali. No i nie mogliśmy sobie poradzić z nimi. Narzucili swoje tempo i ciężko nam było wejść w ten mecz.
No właśnie miałem podpytać, e, gdzie byś szukał tych e, przyczyn zwycięstwa. E, rozmawiałem przed chwilą e, z, z Radkiem z, z Lechii, mówił, że e, blok obrona, ale to też jest bardzo mocno połączone właśnie z zagrywką. Strzelali e, do linii, gdzieś między was, e, zmiany, wszystko, ta zagrywka im tak dzisiaj hulała, że ciężko było e, wam utrzymać tą grę, co widać chyba najlepiej po, po formacji przyjmujących u was. Trener Kubacki zmieniał, szukał, bo po prostu łapał się chyba czego tylko może, żeby tę zagrywkę gdzieś przyjąć bliżej trochę siatki.
Zgadza się, drużyna z Tomaszowa bardzo dobrze zagrywała. No i tak jak poprzednik mówił, skoro im funkcjonował, funkcjonowało blok obrona, to znaczy, że nas odrzucili od siatki i mieliśmy problem ze skończeniem ataku na wysokiej piłce, przez co oni mogli połapać parę bloków, parę skutecznych obron i wykorzystać swoje kontry.
No, na takim poziomie chyba jak już masz przyjęcie za trzeci metr, to, e, to dużo utrudnia e, jakby całą e, układ gry i, i grę właśnie na siatce.
No tak, to, to, to się zgadza, to, to prawda.
E, szkoda, ale chyba tym bardziej, bo ostatnie jakby tygodnie, miesiące, to naprawdę wasza fajna gra, gdzie wygrywaliście, e, zdobyliście dużo punktów i dzisiaj e, taki gong od przeciwnika, ale chyba za bardzo też nie możecie przeżywać, bo taka jedna y, porażka chyba nie może gdzieś zburzyć całej waszej pewności i całej tej otoczki, którą zbudowaliście ostatnimi tygodniami czy miesiącami.
No tak, zgadza się, no... Jest następny tydzień, będzie kolejny mecz, musimy wyjść z podniesioną głową, wiemy na co nas stać, wiemy, że potrafimy grać siatkówkę. Jeszcze nie raz na pewno pokażemy, że jesteśmy w stanie pokonać no każdego, tak naprawdę każdego.
Każdego!
Eee, no a to powiedzmy, że to był przypadek przy pracy.
E, ścisk w tabeli jest ogromny. Też właśnie rozmawialiśmy o tym, że punkty, każdy punkt na wagę złota, każdy mecz e, na wagę złota, wy cały czas walczycie o, o ósemkę, walczycie o play-offy i chyba za bardzo też nie ma e, już w tej drugiej rundzie czasu na, na takie potknięcia, więc chyba lepiej, że teraz to się przydarzyło, a później, żeby już tego więcej nie było.
No zgadza się, teraz na pewno nie ma żadnego marginesu błędu, no musimy łapać punkty z każdym przeciwnikiem. E, wiemy o co walczymy, chcemy być bardzo w ósemce, to jest raczej marzenie każdego z nas. No i zrobimy wszystko, aby tak było.
Tego ci wszyscy z tej strony kamery życzymy i powodzenia.
Dziękuję bardzo.